Siemanko, dzisiaj pokażę Ci glitcha na expa, także tutaj masz kod do mapki, w tym oto miejscu wpisujemy taki kod, masz go w przypiętej wiadomości albo w pierwszej linijce opisu. Przypominam Ci o wpisaniu kodu do sklepu, który w tym momencie masz na ekranie, będę mega wdzięczny, jak go wpiszesz. Wbij na Discorda, którego masz w opisie i na Instagrama i co? Widzimy się już za chwilę. Ok, jak jesteśmy na mapie, biegniemy sobie tutaj, gdzie jest przebieralnia, w to oto miejsce. W tym miejscu wchodzimy sobie tutaj, odwracamy sobie schody w ten oto sposób, tak, w ten sposób. O kurczę, jeszcze raz idziemy tutaj. Zastępnęło. Tutaj idziemy. Pyk, tutaj przytrzymujemy sekret XP. W tym momencie dostajemy expa. Idziemy sobie teraz tutaj, w to oto miejsce, żeby dostać jeszcze większego boosta. W tym miejscu przytrzymujemy. Pyk, dostajemy jeszcze większego boosta w tym momencie. Teraz idziemy sobie do secret roomu w to oto miejsce. Tutaj klikamy ten przycisk, ten przycisk, ten przycisk. Dostajemy już 3000 i teraz wystarczy, że będziemy zabijać te kurczaki, będziemy dostawać kolejnego expa. Także jak spodobał Ci się film, to zapraszam Cię na mojego TikToka, tam znajdziesz więcej glitchy. Dzięki za oglądanie, siemano.